Dzisiaj przygotowałem dla Was 5 odkryć dokonanych przez przypadek. Zapraszam. Chipsy nie istniałyby, gdyby nie pewien wybredny facet. Pewnego dnia w 53 roku szef kuchni George Crum zmagał się z upierdliwym klientem, który ciągle narzekał, że jego smażone ziemniaki są za grube. George, chcąc zrobić mu na złość, pokroił ziemniaki na możliwie najcieńsze plastry. Usmażył je, posolił i tak podał klientowi. Potrawa ta wkrótce stała się bardzo popularna i okazała się ogromnym komercyjnym sukcesem. W ten sposób powstały chipsy Saratoga, które po krótkim czasie można było już kupić w wielu miejscach na świecie. Mówi się, że klient ma zawsze rację. W tym wypadku to przysłowie sprawdziło się idealnie. Niebieskie tabletki również powstały przypadkowo, a przynajmniej tak się mówi. Nikt bowiem nie chciał podjąć się stworzenia czegoś takiego na poważnie. Firma farmaceutyczna Pfizer stworzyła Viagrę podczas badań nad lekiem na nadciśnienie. Z nadciśnieniem lek radził sobie kiepsko, ale wywoływał dodatkowe ciśnienie w jednym konkretnym miejscu. Jak na ironię, jednym ze skutków ubocznych używania Viagry są zawały serca. Proch strzelniczy był fundamentalnym wynalazkiem w dziedzinie broni, który miał ogromny wpływ na losy ludzkości. W założeniach twórców miał być magiczną miksturą. Chińscy alchemicy przez lata głowili się nad stworzeniem eliksiru życia, który zapewniałby pijącemu nieśmiertelność. Wyszło im jednak coś skrajnie innego. Narzędzie, za pomocą którego można zabijać ludzi sprawniej niż kiedykolwiek dotąd, w dodatku w dużych ilościach naraz. Mieszanka saletry, węgla drzewnego oraz siarki okazała się bardzo wybuchowa. Po zmieszaniu składników alchemicy nie tylko doznali uszczerbku na zdrowiu, ale także spalili własną siedzibę. Wynalazek ten znalazł zastosowanie zarówno w niewinnych fajerwerkach, jak i w broni palnej. Jednak nad tymi zastosowaniami pracowano przez wiele lat od wynalezienia samego prochu. Jeżeli kiedykolwiek mieliście złamaną kość albo inny problem zdrowotny tego typu, rozumiecie zapewne, jak ważne jest promieniowanie rentgenowskie. Wilhelm Röntgen natknął się na nie, eksperymentując z promieniami katodowymi. Podczas jednego z eksperymentów przykrył badany układ czarnym kartonowym pudłem i zasłonił okna w pokoju. Mimo tego doszło do fluorescencji leżącej o ponad metr od kartonu płytki. Okazało się, że odkrył nowy rodzaj niewidzialnych promieni, który nazwał promieniami X, znanymi również jako promienie rentgenowskie. Wkrótce po tym zaczął badać nowe promienie, wykorzystując do tego różne materie o stanie stałym, w tym ludzką dłoń. Dzięki temu dysponujemy teraz technologią pozwalającą wykonywać prześwietlenia. Klej pozwalający naprawić niemal wszystko również jest dziełem przypadku. W 1942 roku dr Harry Coover przypadkowo stworzył bardzo mocny klej, zwany później Super Glue, choć w tamtej chwili pracował nad celownikami do broni palnej. Nie zdając sobie sprawy, co właśnie wyprodukował, wyrzucił swoje dzieło do śmieci. 9 lat później, podczas pracy nad innym projektem, jego kolega Fred wykorzystał pozostałości do łączenia ze sobą pryzmatów. Coover dostrzegł potencjał w swoim kleju i w 1951 roku wypuścił go na półki sklepowe. Super Glue stał się popularny na całym świecie i teraz sklejamy nim wszystkie delikatne przedmioty, które uległy zniszczeniu. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie o ocenie i komentarzu. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, klikając w czerwony przycisk na dole. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.